Cześć, jestem Haki. Właśnie wróciłem z drukarni i mam ze sobą piękne erpegowe koszulki. Nie pozostaje mi nic innego jak przymierzyć jedną z nich. Koszulka jest miła, chłodna. Jest przyjemna w dotyku, ma duży napis. Jest bardzo duży nadruk, to jest więcej niż, więcej niż kartka A cztery. Wydruk jest bardzo dobrej jakości, czuć jak łączy się razem z fakturą materiału, tak więc ta farba wżarła się tam bardzo głęboko. Wszystkie koszulki, jakie mam, jakie odebrałem, e, możecie zamawiać, możecie zamówić, tak jak to było powiedziane sto lat temu, możecie zamówić w dowolnym kolorze, byle to był kolor czarny.